Warsztaty super. Bardzo się cieszę, że jest okazja tego, żeby nie tylko uczyć nasze dzieci, ale uczyć też siebie, jak być lepszym dla nich. Bardzo dziękuję za warsztaty.
Dziękuję za warsztaty Mama nie sama. Bardzo mi się podobało. Tutaj efekt pracy. Jestem bardzo zadowolona.
Bardzo mi się podobały, czuję taką niesamowitą energię i wdzięczność za ten czas, za tą różnorodność, jaką każda z nas wniosła dzisiaj tutaj.
Ja mogę tylko potwierdzić to, co powiedziała moja koleżanka Ola. Był to bardzo owocny czas, spędziliśmy w bardzo miłym towarzystwie i na pewno są to treści do zapamiętania i do rozszerzenia.
No, bardzo dziękujemy.
Właśnie zakończyły się warsztaty Mama nie sama. Jestem bardzo zadowolona. Stworzyłam taki piękny bukiet.